Cześć, ja mam na imię Adam i pokażę Wam dzisiaj drugie miejsce, które można zwiedzić, będąc w Bratysławie. Na moim poprzednim filmie pokazałem Wam spacer po Starym Mieście. Jest to pomysł na, na pewno na jeden dzień. Jeżeli tego samego dnia będziecie mieli siłę, to można też pójść na promenadę. I właśnie tutaj Wam pokażę, jak tam to wygląda, co tam można zobaczyć. Warto zacząć z tego samego miejsca, czyli z tego placu Hwiezdoslava pod Teatrem Narodowym. To jest około na mojego trzysta metrów do Dunaju. Tam jest też bardzo dużo przystani, z których odpływają statki właśnie do Austrii bądź do, na Węgry. Z tego można sobie zrobić też dwa dni wycieczek. Jednego dnia do Austrii, drugiego do Budapesztu, do Austrii, do Wiednia. Podam Wam w opisie filmiku te, tego przewoźnika, z którego korzystaliśmy, tego, ten statek do Wiednia. To koszt około dwadzieścia pięć euro na osobę w jedną stronę. Ciężko jest się wbić tak w te godziny, bo ten statek kursuje o określonych godzinach. Ciężko jest się tak wbić, żeby to miało sens wracać też tym samym sta- tym statkiem z powrotem do Bratysławy, więc najlepiej jest popłynąć do, do Wiednia i wrócić sobie pociągiem. Pociąg jest tańszy, tam chyba kosztuje szesnaście euro za osobę. Nawet nie trzeba kupować wcześniej biletów, bo to są takie bez miejscówek. A do Budapesztu nie płynęliśmy, widzieliśmy, że też są rejsy. Skorzystaliśmy po prostu z auta, pojechaliśmy do dwie i pół godzinki do, do, do centrum Budapesztu. Tam zaparkowaliśmy, znaleźliśmy darmowy parking właściwie w centrum. To był weekend, więc w ogóle chyba są darmowe tam parkingi wokół centrum. Przynajmniej ten, który, który znaleźliśmy, był darmowy. Są automaty, trzeba mieć tam forinty. Nie wiem, czy można płacić jakąś aplikacją czy kartą, to już musicie sobie sprawdzić. Tak, a wracając do Bratysławy, to jeszcze raz polecam ten spacer wzdłuż promenady. Można iść w jedną bądź w drugą stronę. Tutaj widzicie w stronę wschodnią. Przed nami widać też stary most, można nim przejść na piechotę na drugą stronę Dunaju. W ogóle jest tutaj sporo miejsca też na rower, sporo miejsca na hulajnogę elektryczną. Jest przyjemny wiaterek od wody. Można sobie poobserwować ciekawe mosty. Ten jest bardzo znany. Jeżeli będziecie mieli pieska, to z pieskiem też tutaj są miejsca, można sobie spokojnie spacerować. Jest też miejsce, gdzie można się położyć na trawie, wziąć ze sobą koc. Jest też tutaj siłownia taka zewnętrzna. Są też, zaraz zobaczycie, takie mola, gdzie można wejść trochę w głąb rzeki i zobaczyć, jak ona wygląda, jak wyglądają, jak wygląda ta promenada i z jednej, i z drugiej strony. Są też miejsca, gdzie można zjeść coś normalnego. Jak mówiłem w poprzednim filmiku, tam w centrum miasta jest trochę restauracji, w każdej, wiadomo, oferują jakąś słowacką kuchnię. Moim zdaniem ona nie jest, nie jest smaczna. Tam chyba na kanale u Macieja je widać było, że on tam je haluszki. Próbowałem i z żoną stwierdziliśmy, że w ogóle to nie jest warte, żeby się tam mordować w tych restauracjach, w kolejkach stać, czekać, płacić po dwadzieścia pięć trzydzieści euro za posiłek, gdzie tak naprawdę w ogóle to nie robi w ogóle żadnego wrażenia dla nas, szczególnie dla Polakach. My znamy taką kuchnię, to są jakieś kluseczki. Moja żona stwierdziła, że w ogóle woli, będąc w takich miejscach, w stolicach, to sobie znaleźć jakąś restaurację chińską. My jesteśmy tutaj ze Szczecina, to tak dużo tych chińskich restauracji nie ma, a tutaj w centrum była i, i, i sobie drugiego czy tam trzeciego dnia poszliśmy do chińskiej właśnie. Także ja jestem zwolennikiem jedzenia tego, co się lubi. Wiadomo, jeżeli coś jest nowego, to warto spróbować, ale żeby tam dla nas Polaków na Słowacji nic ciekawego moim zdaniem nie ma. No, a większość pewnie z Was wie, że no, na Słowacji jest euro, tak? Od jakiegoś czasu nie wpłynęło to chyba dla nich dobrze. Jest drogo w sklepach, restauracjach, nie jest tam wcale tak tanio. Już tańszy wydawał mi się Wiedeń, a na pewno Budapeszt. Posiłki to jest tam właśnie, tak jak mówiłem, kwota rzędu dwudziestu pięciu do trzydziestu euro. Hotele też wcale nie są takie tanie. My spaliśmy w hotelu Apollo. Tutaj zaraz napiszę Wam, ile tam płaciliśmy za noc, ale coś około pięciuset złotych. Tak, a tutaj wchodzę na ten molo, o którym wcześniej mówiłem. Zobaczcie, ile miejsca, ile zieleni. Ja w ogóle nagrałem też cały spacer wzdłuż tej promenady dla tych, którzy może nie mogą pojechać, nie, nie są w stanie i, i, i gdzieś tam są zajęci bardzo, to w opisie filmu podaję link do tego spacerku, do mojego drugiego kanału, gdzie tam Czasami jakieś różne spacery sobie nagrywam. Ludzi, którzy tam przechodzą. Chcę mieć też taką pamiątkę, jak na przykład wrócę do tych samych miejsc po, po iluś tam latach, jak się zmieniło, co, co, co się zmieniło, jak ludzie się zmienili. Także zapraszam też do, do tego mojego drugiego kanału. Tutaj będzie materiał taki moich przemyśleń i taki mój bardziej vlogowy. Bardzo ładnie wygląda ten, ten Dunaj z tą promenadą. Zobaczcie, że tam w oddali jest taki wieżowiec. To też jest ciekawe, bo Bratysława to jest taka, taka, taki post-P R L, takie osiedla z wielkiej płyty, taki trochę bałagan, taki trochę nieporządek, gdzieś tam trochę bezdomnych siedzi, nawet pod tym hotelem, który, pod którym parkowały wypasione fury, to i tak pełno bezdomnych. A z drugiej strony budują się i są rozkopane fundamenty, budują się wieżowce, budują się w całym centrum miasta. Widać, że tam, że tam się dzieje. Na pewno, co mi się rzuciło też w oczy, to w Bratysławie jest sporo takiej mocnej rozbieżności. Jest bardzo dużo biednych, widać to, i troszkę bogatych. Jest taka, taka bardziej większa polaryzacja. Widać to, że jest sporo bogatych ludzi, nie ma takiej dużej klasy średniej. Na pierwszy rzut oka, mogę się mylić, nie? Ale to, to, to ewidentnie to widać. Są zachłyśnięci teraz tymi właśnie sklepami, takimi w tych, w tych centrach, super nowych centrach handlowych są te takie wielkie marki, knajpy te takie fast foodowe, pełno ludzi w tych knajpach, w tych fast foodach, kolejki, ja nie wiem, w ogóle oni jeszcze nie wiedzą, że to w ogóle nie jest nic warte, ani ciekawe, ani zdrowe. Jeżeli podobał Ci się film, jesteś ciekawy, co tam dalej pokażę, co będę mówił, to bardzo proszę o subskrypcję. Pomoże mi to rozwijać kanał, zwiększy moje zasięgi. Zostaw też komentarz, jeżeli masz jakieś pytania, bądź uwagi, bądź sam masz jakieś ciekawostki na temat tego miejsca. I czołem. Zapraszam do następnego.